Przemysław Radzyński. Zapraszam Państwa dzisiaj na świąteczne spotkanie z Franciszkańską Cafe. Za chwilę przeniesiemy się do zaprzyjaźnionej księgarnio-kawiarni De Revolutionibus na rogu Brackiej Franciszkańskiej w Krakowie. Muszę jeszcze Państwu powiedzieć, że specjalnie na to świąteczne wydanie założyłem sweter, który miałem też w czasie innego programu i który wzbudził dużo emocji, ale nie ubrałem go dlatego, żeby wzbudzać emocje, bo myślę, że nasza dzisiejsza rozmowa będzie wystarczająco emocjonalna, a będziemy rozmawiać o Szlachetnej Paczce, której czternasta edycja właśnie się zakończyła. Naszymi gośćmi są dzisiaj Anna Piwowarczyk ze Stowarzyszenia Wiosna i Konrad Kruczkowski, bloger Halo Ziemia, przyjaciel Wiosny. Yy, Za nami czternasta edycja Szlachetnej Paczki. Blisko milion osób w tym roku paczka połączyła. Wydaje mi się, że nie ma takich osób, które nie wiedzą dzisiaj, czym jest Szlachetna Paczka, ale gdybyśmy, gdyby może się kilka takich znalazło, to gdybyśmy mogli jak najkrócej wyjaśnić ideę Szlachetnej Paczki. Czym jest Szlachetna Paczka?
Ideą Szlachetnej Paczki jest mądra pomoc. To jest pomoc bezpośrednia. I w Szlachetnej Paczce konkretna osoba przygotowuje konkretną pomoc w formie prezentu dla wybranej rodziny, spełniając jej jakieś tam indywidualne potrzeby.
Mhm. I w tym roku było dwadzieścia takich, dwadzieścia tysięcy takich rodzin.
Dokładnie dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt.
Aha. Yy, jaka jest suma takiej, takiej pomocy?
Mm, to znaczy tak, w tym roku w paczkach, to jest oczywiście szacunkowa liczba, e, prze-, została przekazana pomoc o wartości ponad czterdzieści jeden milionów złotych. Natomiast średnia wartość paczki to jest ponad dwa tysiące sto złotych. I ta wartość też co roku rośnie, w zeszłym roku to było chyba tysiąc osiemset złotych.
Mhm. A co znajduje się w takich paczkach? Ale może zapytam już o to Konrada, który yy, towarzyszył wręczaniu jednej takiej specjalnej paczki.
W tej konkretnej paczce, to, to jest też idea y, Szlachetnej Paczki, że wolontariusz wcześniej razem z rodziną określa potrzeby. Jeśli mówię coś nie tak, to sprostuj, Ania. I to jest kapitalne w tym projekcie, a że ta pomoc jest bardzo konkretna i wymierna i absolutnie nieprzypadkowa, a bo wcześniej te potrzeby są ustalane i weryfikowane, więc te rzeczy, które rodzina dostaje, są nieprzypadkowe. I w przypadku tej konkretnej paczki Franciszka to był sprzęt A G D, który w tej wielodzietnej rodzinie był potrzebny, odzież, zapas żywności, no i prezenty ekstra od papieża, bo to też jest bardzo fajne w tym projekcie, że wolontariusz, kiedy już te podstawowe potrzeby są ustalone, pyta o rzeczy specjalne. Zwykle to informacja od wolontariuszy, rodziny nie chcą mówić, co potrzebują ekstra, nie chcą tego zdradzić, ale wolontariusz z konsekwencją o to pyta. I w tym przypadku to była na przykład hulajnoga, czy dla chłopców z tego domu sprzęt sportowy do gry w piłkę.
Mhm.
To historia z paczki, w którą ja się angażowałem jako darczyńca. Taką specjalną potrzebą była lalka szmacianka dla rocznej dziewczynki. Ja gdzieś na początku zupełnie pominąłem ten fakt, tak jest na liście, trzeba kupić, wszystko ma się zgadzać, ale później to mnie bardzo dotknęło, bo uświadomiłem sobie, że jest gdzieś w Polsce roczna dziewczynka, dla której zwykła lalka przytulanka jest prezentem specjalnym, tak? I we mnie nie ma zgody na taką rzeczywistość, a paczka pozwala tą niezgodę przekuć w mądre działanie.
Mhm.
No, rzeczywiście jest tak, jak Konrad powiedział, że wcześniej w ogóle rodziny odwiedzają wolontariusze. Też chciałabym, żebyśmy im chwilę poświęcili, bo to są bardzo ważne osoby we wszystkich projektach wiosny.
Mhm.
I wolontariusz w czasie roz-, rozmów z rodzicami, z rodzinami, to jest jedna, dwie wizyty, mówi właśnie, rozmawia z nimi o tym, jaka jest ich sytuacja, z czego wynika, czego potrzebują. I na tej, na tej podstawie wypełnia ankietę z potrzebami rodziny. I tam najczęściej w potrzebach znajduje się odzież, żywność, ale nie tylko, bo też zdarzają się rodziny, które na przykład potrzebują węgla. W tym roku na przykład Ania Mucha właśnie wybrała mamę, która samotnie wychowuje dzieci i ofiarowała jej węgiel, który zapewni opał na całą zimę.
Mhm.
Więc takie potrzeby nasi darczyńcy również spełniają. I dodatkowo jest ten, ta ekstra rzecz, to jest wyjątkowy prezent dla tej rodziny. I tutaj też jest tak, jak Konrad powiedział, że bardzo często rodziny mówią, że nie, że one w ogóle już nic więcej nie chcą, że, że dla nich to, że ktoś im w ogóle przygotuje już taki, taką paczkę, to już jest wystarczająco, że one, one nie chcą ludzie mówić, co jeszcze mogliby dostać. Ale to pytanie jest bardzo ważne, bo to jest pytanie o marzenia i to pokazuje, że można gdzieś wyjść dalej i, i że ta bieda jest też w głowie.
Mhm. Ja w czasie finału byłem w jednym z magazynów, to widziałem na przykład pralki, wersalki, także oprócz takich paczek, których no, ciężko zidentyfikować, co tam jest, to są takie, które widać, tak, że to są takie wielkie...
Mhm. Mhm. Tak, ja mogę też powiedzieć, że już wiemy o tym, że w tym roku w jednym z miast w Polsce darczyńca kupił mieszkanie.
O kurczę.
Albo czasami, bo bardzo często darczyńcy się też angażują na dłużej, na przykład jeżeli wiedzą, że w rodzinie jest niepełnosprawna osoba, to już było wiele takich przypadków, że darczyńca fundował roczną rehabilitację na przykład.
Mhm. Y, powiedzieliśmy y, o takiej filozofii pomagania y, Szlachetnej Paczki, ale chciałem też porozmawiać chwilę, bo to już zostało tutaj też zasygnalizowane,
Mhm.
No, taką filozofię działania też całego stowarzyszenia i, i, i Szlachetnej Paczki, bo nie wiem, czy tutaj wprost o tym powiedzieliśmy, ale po prostu Szlachetną Paczkę w tym roku przygotował y, papież Franciszek. I właśnie Konrad tę paczkę towarzyszył wręczaniu tej paczki y, rodzinie. No i właśnie chciałem zapytać o, o to, w jaki sposób angażujecie i dlaczego w ogóle angażujecie gwiazdy sportu, ekranu, blogosfery. Yy, I, ale nie, no Franciszka to w ogóle poza tymi kategoriami mm, traktuje.
Franciszek gwiazdą ekranu.
No i właśnie jak to się stało, że, że papież Franciszek y, zaangażował się w tym roku w Szlachetną Paczkę?
To znaczy, ja myślę, że jest tak, że paczka jest coraz bardziej znana. Każdego roku coraz więcej osób się do nas odzywa, chce się zaangażować. I to jest idea, która, mm, która jest gdzieś głęboko w każdym z nas. W ogóle potrzeba tej mądrej pomocy. Każdy chce dobrego świata i każdy chce pomagać tak naprawdę. Tylko trzeba ludziom do tego dać e, możliwość. I niezależnie od tego, czy ktoś jest bardziej znany, czy ktoś jest sportowcem, czy nawet jest gdzieś papieżem, to te nasze takie e, głębokie potrzeby są bardzo podobne, bardzo e, wspólne po prostu dla ludzi. Więc myślę, że, że no, to jest fantastyczne dla nas, że tyle znanych osób chce się angażować, ale że to nie są jakieś specjalne działania, tylko po prostu przyciąga ich ta sama idea jak nas wszystkich. No a z papieżem to, no, tak jak powiedziałam na początku, paczka się staje coraz bardziej znana. Jest też ksiądz Krajewski, który jest jałmużnikiem papieskim. On dużo o paczce słyszał, myślę, że gdzieś też papieżowi te informacje przekazał. Papież się zainteresował, spodobało się im. No też jak mówi ksiądz Jacek, paczka staje się modna, więc no, wiadomo, że, że papież Franciszek jest też na czasie ze wszystkim, więc no, musiało to nastąpić.
Mhm. Czyli Konrad, ty też obserwujesz taką swoistą modę na pomaganie?
Tak, znaczy to jest fajne, że bo ja myślę, że moda na pomaganie była w nas obecna zawsze, bo y, mamy w sobie taką wewnętrzną potrzebę, żeby dzielić się czymś dobrym i wszyscy to mają. Ja nie znam człowieka, który jak może pomóc, to nie chciałby tego w tej czy innej formie zrobić. Natomiast modne staje się mądre i odpowiedzialne pomaganie i e, to jest świetne. A jeszcze jak jesteśmy przy Franciszku, to muszę się podzielić taką refleksją, że kapitalne jest to, że Franciszek nie zrobił tego z olbrzymim rozmachem, a jest szansa, że mógłby, tylko wszedł w rolę daroczyńcy, jak każdy inny człowiek, który może zaangażować się w ten projekt, tak? Czyli wybrał konkretną rodzinę, odpowiedział na listę potrzeb, dołożył ekstra rzeczy od siebie, ale stanął w szeregu wszystkich innych darczyńców. I myślę, że to jest istotne, że każdy darczyńca w Szlachetnej Paczce no, w tym projekcie stoi na równi z papieżem.
Mhm.
A tutaj też właśnie ważną rzecz Konrad zauważył, że rzeczywiście jest tak, że nawet ci najbardziej znani są po prostu darczyńcami u nas.
Mhm.
Oczywiście, że też promują wizerunkowo, to jest dla nas ważne i coraz więcej osób dzięki temu się dowiaduje o paczce, ale są darczyńcami jak wszyscy inni. To nie jest tylko udzielenie wizerunku, tylko rzeczywista pomoc. To jest bardzo ważne.
Mhm. Ja pytałem też o tę filozofię działania, bo y, no interesuje mnie, jak to się dzieje, że na przykład y, Wy chcecie, żeby takiej paczce, którą właśnie przygotował papież Franciszek dla konkretnej rodziny, nie towarzyszyła grupa dziennikarzy, kamer i tak dalej, tylko wysyłacie blogera roku, Konrada Kruczkowskiego, który przygotowuje później jakąś relację na swojego bloga, którą też wy się posługujecie.
Mhm. To znaczy, to jest tak, że nie wysłaliśmy Konrada blogera roku, tylko wysłaliśmy Konrada przyjaciela wiosny i to jest bardzo ważne.
Okej.
Natomiast to jest tak, że bardzo często te rodziny od lat żyją w biedzie, w bardzo trudnej sytuacji. Trzeba sobie zdawać sprawę, że wszystkie te tysiące rodzin to jest tysiące trudnych, to są tysiące trudnych historii. Czasami takich, z których w ogóle nie zdajemy sobie sprawy, nie wiemy, co ci ludzie wcześniej przeżyli, znamy tylko jakiś tam wycinek. I paczka to nie służy temu, żeby narażać ich na jakieś kolejne trudne sytuacje, ale żeby pomóc im wyjść z tego, w czym się znaleźli. I dlatego bardzo zależy nam na, na anonimowości rodzin. I tak samo jest dla każdego darczyńcy. To znaczy darczyńca przywozi paczkę do magazynu, ale z magazynu już wolontariusze, którzy znają rodzinę, które, którym rodzina ufa, zawożą im paczki. Czasami na specjalną prośbę może pojechać również darczyńca, ale jeśli rodzina się zgadza. No to jest po to, żeby też chronić ich, żeby im dać takie poczucie, mm, że naprawdę traktujemy ich poważnie i żeby nie musieli się wstydzić swojej biedy, bo bardzo często ludzie się wstydzą swojej biedy i do takich ludzi paczka chce trafiać.
Mhm. O, o, o biedzie też pewnie zaraz będę chciał porozmawiać, ale właśnie chciałem jeszcze, bo tę konkretną paczkę mm, wręczał też osobiście nuncjusz papieski, tak? E, ale właśnie chciałem zapytać o tę o tę filozofię i twoje zaangażowanie jako e, blogera i jak ty na to patrzysz, na to um, angażowanie właśnie tych gwiazd różnych sfer.
Czy, to opowiem o sobie, tak? Nie chciałbym się wypowiadać w imieniu wszystkich gwiazd. Teraz wyszło, że się stawiam w szeregu tych osób, a to nie do końca tak, ale wiesz, to, sytuacja, która wydarzyła się jakiś czas temu, a wracałem pociągiem i w, w przedziale pojawiła się dziewczyna, która nie miała biletu. I, no i oczywiście wielka afera, konduktor będzie musiał wysiąść na najbliższej stacji, być może będzie trzeba specjalnie zatrzymać pociąg. Więc ja uznałem, że szkoda zachodu, mogę dla niej ten bilet kupić i zrobiłem to z taką absolutnie dobrą intencją. Natomiast później zacząłem się zastanawiać, czy to na pewno było rozsądne, czy przypadkiem nie jest to...
Nie naciągnęła cię.
Tak, na przykład, to już nawet nie o to chodzi, nie? Ale czy nie byłoby lepiej dla tej dziewczyny, jeśli e, zatrzymałaby ją policja, jeśli e, możliwe skontaktowałaby się z jej rodzicami e, i uświadomiłem sobie wtedy, że czasami dobra intencja to za mało. W jednym z wywiadów ksiądz Jacek mówi, że jak wzrusza cię pomoc, to dobrze, ale to jeszcze jest za mało, żeby ty rzeczywiście to przekuć w jakieś odpowiedzialne działanie. No i później trafiłem na wiosnę przy okazji zupełnie innego projektu, ale ta idea mądrej pomocy absolutnie mnie zaraziła, bo ja realizuję swoją potrzebę zmiany świata na lepsze, a jednocześnie mam stuprocentową pewność, że w żaden sposób nie szkodzę, bo wcześniej wolontariusz jest w tej rodzinie, weryfikuje jej potrzeby, stowarzyszenie ma kontakt z tymi rodzinami przez wolontariuszy, to wszystko ma ręce i nogi. No i nie jest jednorazowe, tak? To jest cały proces, który dzieje się przez cały rok, a finał Szlachetnej Paczki to jest taka wisienka na torcie pracy, która dzieje się wcześniej.
Mhm. Dla kronikarskiego obowiązku tylko powiem, bo tutaj padało imię księdza Jacka. Chodzi o księdza Jacka Stryczka, który jest pomysłodawcą, tak?
Tak, i prezesem Stowarzyszenia Wiosna.
Szlachetnej Paczki. I to jest kapłan archidiecezji krakowskiej i, i też Szlachetna Paczka jest ideą, która tutaj się zrodziła w Krakowie na Prokocimiu, tak? Z tego co wiem, bo ksiądz...
Tak, tak. Zaczynała się w ogóle pod inną nazwą. Ta pierwsza edycja nazywała się Twarzą w Twarz. Później dopiero była Świąteczna Paczka i w końcu zostaliśmy przy Szlachetnej Paczce i tak już, już chyba nie będzie dalszych rebrandingów.
Mhm.
W każdym razie zaczęło się od tego, że rzeczywiście młodzi ludzie z duszpasterstwa księdza, które wtedy prowadził akademickiego, przygotowali pomoc dla trzydziestu rodzin w Krakowie. Na takich samych zasadach jak dzisiaj e, robi to osiemset tysięcy ludzi, wtedy zrobiło to no, kilkanaście osób dla trzydziestu rodzin. Ta pomoc wtedy chyba była wartością około dziesięć tysięcy złotych.
Mhm. Porozmawiajmy chwilę o tym, już wspominałaś, Aniu, o tej biedzie, tak? Że ludzie się tego wstydzą. Chciałem zapytać właśnie, co czternaście lat już Szlachetnej Paczki mówi o Polsce i Polakach.
Mhm. Ja myślę, że same dobre rzeczy. <laughs> Przyznam się, że czekałam na to pytanie, e, dlatego że no, tutaj jest trochę tak, że w wiośnie i w paczce e, poznajemy po owocach i po wynikach. I ja mimo, że jestem, e, mam wykształcenie humanistyczne, to liczby są bardzo ważne dla mnie. I myślę, że liczby w paczce w pewnym sensie mówią same za siebie. Że oprócz tych wszystkich emocji, pięknych historii, których znamy mnóstwo, historii zmian w ludziach, to przede wszystkim liczby pokazują, jak wiele ludzi się angażuje co roku, jak, jak bardzo są hojni, jak bardzo są życzliwi dla siebie.
Mhm.
No, dwadzieścia tysięcy rodzin w potrzebie niemal otrzymało pomoc, zaangażowało się w to osiemset tysięcy ludzi, w całej Polsce dziesięć tysięcy wolontariuszy, pięćset siedemdziesięciu liderów. No to naprawdę znaczy, że ludziom się chce.
Mhm.
Że chce się nam pomagać i że no, chce nam się po prostu.
Konrad, jaką ty Polskę zobaczyłeś?
Ewenementem też Szlachetnej Paczki jest to, że paczka absolutnie nie dzieli. I ostatnią rzeczą, jaką chciałbym zrobić, to wartościować różne projekty charytatywne, ale tutaj widzę to bardzo wyraźnie, że ja nie spotkałem się z nikim, kto by o paczce mówił źle, czy w ogóle o wiośnie wypowiadał się negatywnie. I nie ma nic negatywnego w, w, w tej komunikacji, którą stowarzyszenie robi. To jest kapitalne, bo myślę, że to jest taki Wiosna pokazuje, że nasze społeczeństwo jednak jest wspólnotowe i my potrafimy wokół dobrej sprawy mówić jednym głosem i wspólnie się w coś zaangażować. Ania mówi o tym ośmiuset tysiącach zaangażowanych Polaków, ale ja myślę, że, że ta liczba jest w rzeczywistości dużo większa, to trudno zweryfikować, ale też wiem, że w paczki moich znajomych angażowało się kilka, kilkanaście osób, w żaden sposób tego nie komunikując. Tak? Oni przynieśli swoją część, ale nie są nigdzie podpisani, nie są nigdzie zarejestrowani, nigdzie o tym nie wspomnieli. E, czyli ja, ja zaryzykuję takie stwierdzenie, że ta liczba jest zdecydowanie większa.
Mhm.
Tak, w tym roku średnio paczkę przygotowywało trzydzieści sześć osób. No więc to już jest naprawdę społeczność, to jest duża klasa w ogóle, jak na dzisiejsze warunki.
Mhm.
Jakbyśmy to tak mogli porównać. I, i to jest dla ludzi wydarzenie społeczne. W firmach jest wiele firm, w których nie ma już, nie ma już spotkania wigilijnego bez, bez radości z tego, że komuś pomogli. Bardzo często dostajemy wiadomości, maile od ludzi. Na przykład w zeszłym tygodniu napisała do nas pani Hania, która napisała, że ona sobie już w ogóle nie wyobraża świąt bez robienia paczki. I że mają taki zwyczaj w domu już od trzech lat, że nie robią prezentów dla siebie, tylko przygotowują paczkę dla rodziny i w, w czasie wigilijnej kolacji czytają podziękowanie, które, które otrzymali, ponieważ rodzina najczęściej później za pośrednictwem wolontariusza przesyła podziękowania właśnie do darczyńcy. I to jest dla mnie też dowód na to, że naprawdę bardzo dużo się w nas zmieniło i że my chcemy pomagać i że to jest wszystko gdzieś tam obecne wokół nas, tylko trzeba to zauważyć.
Akademia buduje taką filozofię, że jeśli będzie ci się chciało, to możesz osiągnąć bardzo dużo, a niezależnie od okoliczności, w których teraz funkcjonujesz.
W ten weekend akurat tak się szczęśliwie nam złożyło, że ostatnie, e, ostatni darczyńcy wybrali dzieci też z Akademii.
Wolontariusze pytają, co byś chciał zmienić na świecie. I mówi tak, żeby nie wycinano drzew. I wyobrażasz sobie to dziecko, myślisz, tak, trzeba pomóc, tak? Trzeba stworzyć przestrzeń do tego, żeby ten mały człowiek mógł się rozwijać. Kładę na stół wszystkie pieniądze i wszystkie swoje oszczędności, że to nie będzie, nie wiem, tylko coś konkretnego. No bo ja, ja wierzę, że ten projekt działa.